No ja szukam zastępcy wioski, a o, creeper. Creeper tam. Co, jak sobie nie wybuchł creeper przed wami, to jest jeden sposób. Atak, uciekaj, atak, uciekaj. Tak jak przy chwili ja zrobiłem. Atak, ucieczka, atak, ucieczka. Kurde, skąd ty owce? Przecież wtedy szukałem owiec, to nikt się nie było, a teraz? Nikogo nie widzę, kurde, ty. Nikogo chyba na tej wiosce nie znajdę, żeby się zajął moją wioską. Bo ja może się odejdę. Widzowie, patrzcie, jak to owiec, a tego kurde.